Drogi tato, kończę powoli urlop, pisząc do ciebie z drugiego końca Polski, tam gdzie szeroki nurt Wisły dumnie, ale leniwie zbliża się do Bałtyku, a z drugiej strony zachodnie wiatry osłaniają gęste bory i lasy. Grzyby są. Są też srebrzyste tafle dziesiątek jezior, choć często też pozłacane. Są średniowieczne ceglane zamki. Młody zobaczył swój pierwszy turniej rycerski. Jest kilkadziesiąt kilometrów tras kajakowych. Spływ Wdą to mistrzostwo świata. Muszę podziękować Łukaszowi, że polecił mi te rejony zamiast sam wiesz czego. Dobrze karmią, tradycyjną kuchnią, dbają o plaże i pomosty. Pamiętasz moją fascynację Słowianami? Jest tu takie ciekawe miejsce. Kasia pojeździła z Julcią na koniach. Było jak wtedy, w Toskanii. Mama pamięta. Myślałem, że zmieszczę się na jednej pocztówce, ale tu jest wszędzie pocztówkowo. Myślę, że moglibyście znaleźć tu coś dla siebie, również po sezonie. Wystarczy, że poczytasz o tutejszych miastach i historii. Od razu przyciąga i intryguje. Pewnego wieczora poszliśmy na pomost i zrozumieliśmy, co dla nas jest najważniejsze. Pamiętasz, jak mi mówiłeś, że gdzie lubisz wypoczywać, takim się stajesz? No to uśmiejesz się. Postanowiłem nieco zwolnić, złagodnieć. Tak działa na ludzi ta kraina.